Going up.
Jazda do góry.
Jesteśmy w starostwie powiatowym w Kędzierzynie-Koźlu. Mamy windę KONE.
Second floor.
Piętro drugie.
Going down.
Jazda do dołu.
Z 2007 roku. P to jest piwnica, nie parter.
Basement.
Poziom piwnicy.
Going up.
Jazda do góry.
No, co ciekawe, ta winda gada też po angielsku. Myślałem, że tylko po polsku. Cześć. A tym razem sobie patrzymy na piętro wskazywacz. I na -1, tam jest poziom wyjścia.
Going down.
Jazda do dołu.
Main entrance.
Wejście główne.
No, fajne zapowiedzi ma ta winda. No patrzcie, ten piętro wskazywacz chyba jest uszkodzony. Bo... No zobaczymy, czy się coś świeci, jak cisnę. Nie. Tak wygląda szyb windy. No w takim razie dziękuję za oglądanie. W tym filmie była jedna winda KONE. Ekodisk z 2007 roku w starostwie powiatowym w Kędzierzynie-Koźlu.